Patrzcie, jak groszki mi pięknie wyrosły. Będzie dużo groszków w tym roku. Będę sobie żreć. O, tutaj jeszcze groszków jest więcej. Tutaj są ogólnie truskaweczki. Na działeczce tutaj truskaweczki. Tam jest więcej truskaweczek. Tam, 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 tak, tak, o tam. Tam są jeszcze, jest jeszcze więcej truskaweczek. Tutaj rosną sobie stokroteczki. Zaraz wam pokażę jeszcze, gdzie rosną sobie pomidorki. Pomidorki, tak, pomidorki. Ogólnie ojciec chciał posadzić ananasa, trochę mu nie wyszło, trochę usechł. Chyba rosną pomidorki. Tutaj też pomidorki. Więcej pomidorków. O, tutaj nawet jeden kwiatka puścił. Takiego żółciutkiego. To jest pietruszka. Sobie wezmę, patrzcie, pietruszka. I do warzyw. To jest taka malinka, ona jeszcze jest nieposadzona. O, rosło jedno. Patrz. Dobra. Nie trochę jak jagoda. Taka trochę większa. Fajny. No nawet fajne. Owoce puściło. Jeszcze laczek mi piachu nawpadało. Mam laczki ojca ubrane. A tutaj coś też rośnie. Tutaj rośnie choinka. No. A tutaj rosną niezapominajki. A tutaj agrest. Babcia, odsuń się, bo agrest nagrywam. No, tu jest agrest. Jeszcze nie dojrzały, ale niedługo będzie dojrzały. Taki piękny agrest, proszę. Pokażę jeszcze porzeczki. Prowadzenie podziału. O, tutaj jeszcze rosną te konwalie. Chyba konwalie. Babcia, te białe kwiatki, co tak ładnie pachną, to są konwalie te.
Tak.
Dobra, to są konwalie. Tutaj są konwalie. Jeszcze pokażę wam, gdzie rosną porzeczki. Porzeczki wam jeszcze pokażę, żeby nie mnie słychać. O, tutaj rośnie brzoskwinia. To jest brzoskwinia właśnie. To jest brzoskwinia. Wokół niej jest więcej niezapominajek. A tutaj jest drugi agrest. On też już owoce ma. A to są porzeczki. O, wezmę sobie jedno. To są zielone, ale niedługo będą czerwone. Jakieś dzieci się chyba drą. Nieważne. I jeszcze mamy tutaj, to nie wiem co to jest. A, to kolejny agrest. A nie, czekaj, to jest chyba czarna... Cześć! To jest chyba czarna porzeczka. No, czarna porzeczka. A tutaj jest jeżyna. Jeżyna sobie tutaj rośnie. No, sąsiad się ze mną przywitał. A tu jest mój bratek i taki jeszcze inny czerwony kwiatek. To są prymulki takie, już trochę podwiędłe, ale już mija na nie sezon, albo po prostu usychają. Jest borówka, ona nie potrzeba, ona w ogóle żadnych owoców nie daje, że w dupie tam z tą borówką. No. Pokażę. O, no jeszcze chyba groszek ozdobny jest. A tutaj też coś rośnie, tylko już nie wiem co. To teraz to ja już nie wiem, co to jest. Ale coś na pewno.
To są właśnie jeszcze agresty. Tutaj, o, to jest mój ogródeczek prywatny. Tutaj też są prymulki, niezapominajki, tulipany, które już niestety zdechły. Kolejne prymulki, tutaj też chyba prymulki, tutaj kolejne prymulki, tutaj melisa, którą moja babcia posadziła, druga babcia, nie ta, którą bardziej lubię. No, ta druga babcia, ta, która jeszcze żyje. Moja druga babcia niestety nie żyje. To ta w ciemnych włosach, no po prostu moja druga babcia. Która teraz też jest na działce, ale dobra. Bo to jest ogólnie działka mojego ojca. O, a tutaj rośnie piękna jabłoneczka, moja ukochana. Tutaj ogólnie kiedyś gdzieś była moja huśtawka. Mniej więcej gdzieś tak o tu była mniej więcej moja huśtawka. Ale ojciec wyciął tą gałąź i w ogóle wywalił huśtawkę, a fajnie się na niej huśtało. No nic no. A jeszcze tu zamiast tych kwiatków tutaj to była piaskownica moja. A tutaj jest mega dużo stokrotek. Trochę bliżej pokażę te stokrotki. Którego? Tego? Tego? Cicice? Cicico. Cicica nawet tutaj jest. Cicica się wygrzewa. Jest trochę pobrudzona, ale to tam nie szkodzi. Znaczy ona nie jest w błocie, ona jest po prostu w jakichś liściach. No a tutaj jest mega dużo stokrotek. Nie wiem skąd ich tyle i tyle jest. Są również dmuchawce, które sobie tutaj teraz... O! Dmuchawce. Jesteśmy mlecyki już przewinięte. A patrzcie, ile to jest stokrotek. To jest normalnie jakiś gaj stokrotek. No a tutaj są jeszcze taki kwiatek, którego jadłem, jak byłem mały. Taki śmieszny kwiatek. Ja go ogólnie jadłem, jak byłem mały, bo był fajnie, fajnie smakował i był słodki. Tutaj nie wiem, co rośnie. A tu jest jeszcze więcej porzeczek. A tu jest oczko wodne. Przy tym oczku wodnym są właśnie jeszcze więcej porzeczki. To wszystko tam to są porzeczki. Wszystko tam za nami to już są porzeczki. Tutaj są te konwalie. To jest choineczka, Paulinka. Choinka Paulinka. To jest moja choinka. To jest mama choinka. To jest moja choinka, to jest Kornela choinka chyba, nie wiem. No i to są również te same kwiatki, które przed chwilą pokazywałem, tylko że w wersji różowej. O, też są bardzo ładne. Tutaj są stokrotecki, a tutaj jest forsycja. Niestety też już przekwitła. Chociaż chwila. No jest to jeszcze kilka kwiatków, ale to jeszcze trochę żyje. No i tutaj znowu są te same kwiatki, które ja kiedyś obżerałem, jak byłem mały. Dobre były. Tutaj porzeczki, tutaj bukszpanki, trochę obżarte, ale okej. No i tutaj znowu oczko wodne. I cicica. Cicica, chodź, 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 chodź. Chodź, mój piękny kwiatuszku. Ale nie pij tej brudnej wody, bo tam rybki szczają i srają. No kto to widział? Dobra.